Dobry wieczór Państwu, mówi lekarz ogólny pracujący w przychodni na południu Szwecji. Chciałbym się z Państwem podzielić moją perspektywą dotyczącą tego, czym żyje nie tylko prowincja szwedzka, gdzie pracuję, ale też cały świat, w tym Polska. Za tydzień, siedemnastego listopada, będziemy obchodzili pierwszą rocznicę wybuchu epidemii koronawirusa, która, jak wszyscy wiemy, rozpoczęła się w prowincji Wuhan w Chinach. Właśnie rok temu. jedenastego marca dwa tysiące dwudziestego roku Światowa Organizacja Zdrowia uznała zakażenie wirusem SARS-CoV dwa za pandemię o zasięgu ogólnoświatowym. Ma ona skrót od angielskiego określenia Coronavirus Disease dwa tysiące dziewiętnaście, czyli COVID dziewiętnaście. Od roku służba zdrowia niemal całego świata jest postawiona w stan najwyższej gotowości z powodu tej pandemii. Jako lekarz ogólny pracujący na wysuniętej placówce, to znaczy w przychodni w szwedzkiej służbie zdrowia, spotykam na co dzień pacjentów, którzy są podejrzeni o zakażenie koronawirusem w wydzielonych do, te, do tego celu miejscach w przychodni, które mają osobne wejście. Personel pracujący w przychodni i właśnie w tej części tak zwanej zakaźnej, infekcyjnej ubiera się w specjalne stroje ochronne, do których należą, po polsku to się nazywa bodajże przyłbica, po szwedzku mówimy na to wizir, który zakładamy na twarz. Do tego czasami stosujemy również maseczkę ochronną, fartuch, który pokrywa całe ciało, obowiązkowo rękawiczki.
Jako lekarz z ponad trzydziestoletnim doświadczeniem patrzę na tę pandemię z dystansem. Mam tu na myśli nie, nie tylko dystans, który zachowujemy do innych ludzi albo powinniśmy zachowywać, ale mam tu na myśli perspektywę lekarza, który patrzy na panoramę chorób na całym świecie. I czasami zastanawiam się, czy rządy krajów, wielu krajów, zwłaszcza rozwiniętych, nie przesadzają ze środkami zapobiegawczymi. W ciągu minionego roku na świecie na COVID dziewiętnaście zachorowało pięćdziesiąt, pięćdziesiąt milionów ludzi, z czego zmarło milion dwieście sześćdziesiąt tysięcy. W Polsce te cyfry wynoszą, mam tu zanotowane, pięćset dziewięćdziesiąt trzy tysiące zachorowań i ilość zmarłych pacjentów osiem tysięcy trzysta siedemdziesiąt pięć osób. sto lat temu, w latach tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia, wirus grypy zwanej Hiszpanką dotknął w owym czasie jedną czwartą populacji światowej, czyli pięćset milionów ludzi, a, a zabił, jak się oblicza, między dwadzieścia a pięćdziesiąt milionów chorych. Wcześniej ludzkość dziesiątkowały znane z opisów epidemie, czy można powiedzieć również pandemie, a więc zakażenia o charakterze ogólnoświatowym. Były to dżuma, ospa.
Te plagi, te zarazy dziesiątkowały populację ówczesnego świata. A więc choroby zakaźne to nie tylko koronawirus. W dwa tysiące dziewiątym roku w, w, w świecie wybuchła pandemia grypy zwanej świńską, która zabiła pięćset siedemdziesiąt pięć tysięcy pacjentów. W Polsce w owym czasie władze na czele z panią minister zdrowia, zresztą z, posiadającą specjalizację z medycyny rodzinnej, twierdziła wtedy, że to jest taka sama sezonowa grypa jak co roku i nie ma powodu, żeby szczepić ludzi. W tym samym czasie w Szwecji były masowe szczepienia po to, żeby zapobiegać zarażeniom właśnie świńską grypą. A więc podejście do epidemii, pandemii różni się w zależności od kraju. Także teraz zupełnie inną strategię walki czy zapobiegania temu, tej, tem, tej chorobie przyjął rząd szwedzki. Zresztą jest to bardzo oryginalna strategia. Inny polski, inne kraje też wybierają swoją drogą i słuchają swoich ekspertów i często słuchają również zaleceń Światowej Organizacji Zdrowia, ale nie jest to reguła. W czasie mojego życia zawodowego, które trwa już ponad trzydzieści lat, a ze studiami to już trwa prawie czterdzieści lat, byłem świadkiem innej pandemii, bo mam tu na myśli AIDS. Formalnie to, to, to była właściwie, jest w dalszym ciągu pandemia wywołana wirusem H I V i Ta pandemia zaczęła się w Afryce w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku, ale świat bliżej się nią zainteresował wtedy, kiedy dotknęła mocarstwa, jakim jest, jakim są Stany Zjednoczone. Jako student bywałem w czasie wakacji u mojego ojca w Nowym Jorku, który w, w tym czasie był na emigracji w Nowym Jorku i pamiętam jak dzisiaj w wielu publicznych miejscach były ulotki dotyczące sposobów zapobiegania zakażeniom H I V. Jak wiadomo, ta infekcja roznosi się głównie drogą zakażeń narządów płciowych. Trudno w to uwierzyć, ale w ciągu tych czterech dekad trwania pandemii AIDS zginęło z powodu tej choroby trzydzieści sześć milionów ludzi, a więc prawie tyle, ile wynosi ludności naszego kraju, Polski. Kolejnych trzydzieści pięć milionów w, w dalszym ciągu jest chorych na AIDS, przy czym w tej chwili znamy metody skutecznego leczenia lekami przeciwwirusowymi. Jako lekarz ogólny pracujący w szwedzkiej przychodni spotykam takich pacjentów, bo wśród imigrantów z Afryki, którzy przybyli do Szwecji i dostali tutaj azyl czy pobyt stały, to jest, są również ludzie, którzy są zarażeni wirusem H I V i w kartotekach komputerowych mamy takich pacjentów zaznaczonych, ale przyjmujemy ich bez jakiejś nadmiernej ostrożności czy, czy z jakimiś niepotrzebnymi obawami. Tacy ludzie leczeni lekami przeciwwirusowymi funkcjonują normalnie w społeczeństwie. Wracając do Innej perspektywy, nie zdominowanej myśleniem, że tylko ludzkość choruje na koronawirusa i w każdym widzimy potencjalne źródło zakażenia. To trzeba pamiętać, że taka czasami zapomniana choroba zakaźna, jaką jest gruźlica, zabija rocznie milion trzysta tysięcy ludzi na, na, w skali całego globu. I znowu, nie jest to tylko problem krajów trzeciego świata. Gruźlicę diagnozują lekarze i w Polsce, i sporadycznie również w, w Szwecji, chociaż tutaj nie mamy zakażeń, które pochodzą od pacjentów żyjących w Szwecji, tylko są raczej importowane przez imigrantów z, z krajów trzeciego świata. Z kolei biegunka, która z pewnością jest znanym schorzeniem każdemu z nas. Każdy kiedyś w życiu miał biegunkę, czy to podróżnych, czy to w ramach różnych infekcji wirusowych, bakteryjnych, pasożytniczych, czy wywołanych innymi mikroorganizmami. I wydawałoby się, że niegroźny problem, jakim, jakim są częste wypróżnienia, ale jednak przy nasilonych objawach, w sytuacji, kiedy dochodzi do odwodnienia organizmu, a nie ma możliwości podawania kroplówek, to biegunka może być śmiertelna i w skali świata zabija milion czterysta tysięcy ludzi co roku. Przypominam, że po roku trwania pandemii koronawirusa zmarło z powodu COVID dziewiętnaście milion dwieście sześćdziesiąt tysięcy ludzi na świecie.
Ale to nie choroby zakaźne są najczęstszą przyczyną zgonów w krajach rozwiniętych, do których należy Szwecja, gdzie pracuję, i Polska, skąd pochodzę. Najczęstszą przyczyną są choroby sercowo-naczyniowe. Jak wiemy, te choroby, których etiologia jest złożona, ale najczęściej związana z, ze stylem życia, ze złym stylem życia oczywiście. W Polsce proszę sobie wyobrazić, że co roku notuje się dziewięćdziesiąt tysięcy zawałów serca i około dziewięćdziesiąt tysięcy udarów mózgu. Część z tych ostrych, gwałtownych i chorób jest również śmiertelna. A więc dziewięćdziesiąt tysięcy zawałów serca, dziewięćdziesiąt tysięcy udarów mózgu. Podczas gdy dotychczas na, na COVID, na COVID dziewiętnaście zachorowało w Polsce pięćset dziewięćdziesiąt tysięcy, a zmarło osiem tysięcy trzysta siedemdziesiąt pięć ludzi. Kolejną przyczyną zgonów w krajach rozwiniętych są oczywiście nowotwory złośliwe. W czasie mojego życia zawodowego, a więc w ciągu trzech dekad, bo pracuję od trzydziestu dwóch lat, ilość zachorowań na nowotwory złośliwe w Polsce wzrosła ponad dwukrotnie. I w tej chwili rocznie notuje się ponad sto sześćdziesiąt tysięcy zachorowań, z czego niewielką przewagę tych zachorowań dotyczy mężczyzn, bo osiemdziesiąt dwa tysiące, a osiemdziesiąt jeden tysięcy przypadków to kobiety. Wiele z nowotworów złośliwych, mimo nowoczesnego leczenia, kończy się śmiercią. Trudno w to uwierzyć, ale W Polsce ginie rocznie sześć tysięcy ludzi, około sześć tysięcy ludzi z powodu samobójstw, około trzech tysięcy ludzi z powodu wypadków drogowych. Te cyfry podaję po to, żeby mieć właściwą perspektywę i nie traktować pandemii koronawirusa jako największej groźby i największego nieszczęścia, czy też największego killera ze wszystkich możliwych przyczyn śmierci wywołanej chorobami. A więc stosujmy się do zaleceń władz sanitarnych, myjmy często ręce, zachowujmy dystans społeczny w przypadkach gorączki, kaszlu czy innych objawów wskazujących na możliwość zarażenia wirusem SARS-CoV dwa. Pozostajmy w domu aż do pełnego wyzdrowienia plus dwa dni, jak podają, jak zaleca Folkhälsomyndigheten w Szwecji, czyli Urząd do Spraw Zdrowia. Natomiast myślę, że ogólna światowa panika wywołana tym, tą pandemią jest przesadzona. I taka jest moja refleksja i taka jest moja perspektywa lekarza ogólnego pracującego na wysuniętej placówce na prowincji południowej Szwecji. Dziękuję Państwu za, za, za uwagę i życzę oczywiście zdrowia i dystansu także do tych chorób, o których wspominałem, ponieważ ryzyko zachorowania na wszystkie wymienione przeze mnie choroby jest relatywnie niskie i tym niższe, im bardziej dbamy o swoje zdrowie i staramy się żyć zdrowo. A co to znaczy żyć zdrowo, to myślę, że wszyscy Państwo wiecie. Dziękuję jeszcze raz Życzę zdrowia i do usłyszenia i do zobaczenia.